Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, znajdujemy się w kamperze, czyli w większym samochodzie. Moi drodzy, obrona w większym samochodzie wygląda trochę inaczej. Zobaczcie, siedzicie wyżej i wcale to nie jest dobrze, jeśli musisz się bronić w aucie. Zobacz, Wiktoria na chwilę będzie napastnikiem. Zobacz, jeżeli Wiktoria by chciała mnie wyciągnąć, zobaczcie, może mnie złapać za nogi, może mnie wyciągnąć z auta. Trzymanie nogą drzwi nic nie pomaga, ponieważ, ponieważ moi drodzy, yy, mamy tą nogę dosyć wysoko. Zobaczcie, jesteśmy w dosyć złej sytuacji, ponieważ popatrzcie, tu może nas wyciągnąć ktoś, również może nas złapać za frak i wyciągnąć nas z auta. Moi drodzy, obrona w dużym aucie musi polegać na dwóch rzeczach. Zobacz, jeżeli otworzyły się drzwi, zobacz, jeżeli otworzyły się drzwi, akurat u mnie w kamperze jest coś takiego jak podłokietnik. Zobaczcie, gdyby ktoś chciał mnie wyciągnąć, wystarczy, że ten podłokietnik dam i już mam pewną zaporę. Ale w autach, w którym widzę, jeżdżą moi koledzy, w firmach transportowych nie ma czegoś takiego. Co musisz zrobić? Musisz wejść do środka, do samochodu. Musisz skłonić napastnika do tego, żeby on wsadził swoje ręce do auta. Wtedy ty, stojąc wyżej, będziesz w lepszej sytuacji. Zobacz, jeżeli idzie napastnik, zobacz, ja odchodzę do tyłu, spójrz, widzisz? Jestem od, do tyłu, odszedłem, zobacz, muszę nogę swoją przednią, nie wiem, czy ją widać, bo tu mamy takiego małego pomocnika, nogę muszę wyciągnąć za siebie, zobacz, i w tym momencie mogę się bronić. Zobacz, napastnik jest w środku, mogę go złapać za głowę, przyciągnąć do, do fotela, zobacz, popatrz. Jeżeli złapiesz kogoś za głowę, a jesteś wyżej, przyłożysz mu tą głowę, zobacz, rękę założysz tu, zobacz, masz bardzo dobrą dźwignię, zobacz, ja stoję stabilnie. Yy, napastnik, może ja jeszcze raz pokażę bez Wiktorii, jak zrobić. Tu mamy takiego małego pomocnika, moi drodzy, o, <laughs> który przypatruje się, syn właściciela. Moi drodzy, zobaczcie, zobaczcie na moją nogę, spójrzcie, ręka idzie w kierunku napastnika, broni. Zaraz Wam powiem, dlaczego ta ręka tu musi być. Ręka broni, zobacz, wykorzystam kierownicę, druga noga, zobacz, idzie do środka samochodu, popatrz, wstaję, wyciągam nogę i jestem gotowy do obrony. Zobaczcie, jak to wygląda ze środka.
Ok, moi drodzy, no i zobaczcie, jak powinno to wyglądać ze środka. Zobaczcie, siedzę i w tym momencie tu nadchodzi napastnik. Zobaczcie, zobaczcie, ta noga idzie do wewnątrz samochodu, tu, zobaczcie. Ja cały obracam się w kierunku napastnika z tą ręką, zobacz, tu i największym problemem jest ta noga. Ona musi, zobaczcie, wyjść dokładnie w to miejsce. I w tym momencie mogę się bronić. Zobaczcie, tu oczywiście mam fotel obrócony, mogę się bronić, mogę zamknąć drzwi albo wyjść sobie drugimi. Chociaż pamiętajcie jedno, moi drodzy, nie polecam wysiadania z samochodu, ponieważ tak naprawdę nie wiecie, czy jest tylko jeden atakujący, czy może drugi atakujący czeka zaraz za drzwiami. Więc jeśli tamten atakujący, y, odparłeś jego atak, jesteś już w samochodzie, udało Ci się zamknąć drzwi, od razu rygluj następne drzwi. Pamiętaj o tym. Zaraz pokażę Ci, jak bronić się, jeśli ktoś będzie chciał wejść przez główne drzwi. Ok, moi drodzy, i teraz spróbujemy na Wiktorii, na kobiecie, spróbujemy ją wydrzeć z auta, a Wiktoria spróbuje zrobić to, o czym Wam tłumaczyłem. Uwaga, jedziemy. Hop, właśnie tak. I głowa w dół, głowa w dół, głowa w dół, tak, ręka do góry. Tak, tu, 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 za mnie, za mnie, za mnie, jeszcze, jeszcze, o, tu, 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 tu jeszcze, ała, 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 tu, spójrzcie, widzicie? I teraz <laughs> jestem w dziwnej sytuacji, dźwignia tu już działa. Jeszcze raz spróbujmy. Moi drodzy, czyli popatrzcie, Ma, macie naprawdę dużo czasu, zobaczcie, od momentu, kiedy otwierają się drzwi, wasza czujność powinna być już na najwyższym poziomie. Zobaczcie, wchodzi ręka, spójrzcie, Wiktoria odchodzi dalej, trzyma swoją rękę, spójrzcie na jej pozycję. Jeżeli bym chciał teraz wejść do środka, tak jest, wejść do środka i ją złapać, tak, przechwytuję głowę, dokładnie i tu, tak jest. I może wy, wy, wyrzucić z auta, dokładnie, lub też przytrzymać do fotela, o, ręka do tyłu, dźwignia, ała, ała, boli, trzymaj, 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 boli, tak. I tu, moi drodzy, no już można nakłaść temu napastnikowi jak w koryto, moi drodzy. Także e, taka obrona. Dlaczego ta ręka? Zaraz Wam powiem. Ok, moi drodzy, e, zastanawialiście się, dlaczego ta ręka musi wyjść tu. Zobaczcie, poproszę Wiktorię na chwilę, odłoży naszego małego gościa. Spójrzcie, to będzie imitowało gaz. Moi drodzy, często jest tak, z tego co wiem, że napastnik otwiera drzwi i próbuje Was najpierw zagazować w aucie. Jest na to rada, moi drodzy. Popatrzcie. Otwierasz i gazujesz.
Zobaczcie, jeżeli zatrzymam tu rękę, tu, popatrzcie, widzicie, tu, w momencie, kiedy idzie gaz, otwórz i zacznij gazować. Popatrzcie, widzicie? Osłoniłem, wiadomo, nie osłonisz ich całkiem, osłoniłem oczy, co pozwoli mi na wycofanie się, przechwycenie ewentualnej ręki, bądź też odepchnięcie napastnika. Jeżeli nie dasz tej ręki, <clears throat> jeżeli nie dasz tej ręki, zobacz, to dostaniesz gazem prosto w twarz. Jeżeli dasz rękę, zobacz, to większość gazu zostanie na ręce. Będziesz w stanie się obronić. Pamiętaj, to nie jest idealny sposób. Nie ma idealnych sposobów, moi drodzy. Tak samo ta technika nie jest idealna. Ta technika ma zwiększyć twoje szanse na wyjście cało, no, z trudnej sytuacji, z napadu. A teraz zapraszam do siebie, do środka. Pokażę Ci, jak się bronić u siebie w domu. Ok, moi drodzy, zapraszam Was do siebie, do mojego domu. Pokażę Wam, jak się w nim bronić. Chodźcie. Ech. Moi drodzy, no przepraszam oczywiście za bałagan, który tu panuje. W tak małej powierzchni bałagan się bardzo szybko robi. Moi drodzy, zobaczcie, jesteś, jesteśmy u siebie w domu, więc ta obrona będzie o wiele łatwiejsza, moi drodzy. Musimy wykorzystać to, że jesteśmy w środku. I też pamiętajcie, że jeżeli napastnik, chodź Wiktoria, zostaw na chwilę, na chwilę, mamy tu takiego małego pomocnika, bardzo fajny. <laughs> Zobacz, połóż go na chwilę. Moi drodzy, zobaczcie, jeżeli ktoś otworzył drzwi, bo nie zamknęliście, pamiętajcie, zamykajcie drzwi, zamykajcie drzwi od kierowcy, od pasażera, zamy-, zamykajcie, da wam to więcej czasu, nawet jeżeli będzie to napad. Zobaczcie, otwierają się drzwi i wchodzi ktoś niepożądany. Nie wychodźcie, nie starajcie się wystawiać rąk, nie starajcie się, popatrzcie, on jest niżej, on cię złapie za nogi, on cię wyciągnie. Nie. Jeżeli ktoś próbuje cię atakować, wejdź do środka, zobacz i wykorzystaj ten moment, w którym ta osoba wchodzi do środka, na to, żeby go wszelkimi możliwymi sposobami odepchnąć, wypchnąć go z tego auta i zamknąć te drzwi. Po-, popatrz, oczywiście możesz wykorzystać wszystko, co masz pod ręką. Zobacz, zobacz, ile rzeczy jest pod ręką. Możesz yy, chlusnąć wodą, być może to się wydaje śmieszne, ale jeżeli haratniesz wodą, herbatą czy czymkolwiek w oczy, będziesz mógł uderzyć, będziesz mógł wypchnąć. Pamiętaj, nigdy nie wystawiaj ani nóg, ani rąk na zewnątrz, bo ułatwiasz napastnikowi, napastnikowi atak. Więc Wiktoria, może ja Cię spróbuję wyciągnąć. Popatrzcie. Siedź sobie normalnie i zobaczcie, otwierają się drzwi i ktoś niepożądany próbuje wchodzić. Najgorsze by było, gdyby Wiktoria teraz podeszła do mnie, bo ją wyciągnę. Nie, Wiktoria musi czekać. W tym, o, popatrzcie, w tym momencie, kiedy ja wchodzę, tak jest, pomarańczą, może nie pomarańczą, ale Wiktoria, spróbuj mnie wypychać w momencie, jak znajdę się na stopniu, dobra? Okej, uważamy na małego. Popatrzcie.
O, widzicie? I tu popatrzcie, w jakiej się, o, znajduje pozycji. Jeżeli by dołożyła jeszcze króciutkie kopnięcie frontalne, o, ale nie wystawiając nogi na zewnątrz, zobaczcie, o tu, raz kolano, albo, o, moi drodzy, no dlaczego wszystkie kobiety od razu chcą atakować tak? Ale bardzo dobrze, moi drodzy, to jest bardzo dobre spostrzeżenie. Brawo, Wiktoria, zobaczcie, w momencie, kiedy wychodzę na stopniu, au, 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 <laughs> no, y, mam jednak krocze odsłonięte. Także, moi drodzy, y, pamiętajcie, nigdy nie brońcie się na zewnątrz, starajcie się bronić w środku, starajcie się zapobiegać. Lepiej zapobiegać niż później y, walczyć, czyli zamykajcie, bądźcie przezorni, y, moi drodzy, no i mam nadzieję, że ten film się Wam przyda. Jeżeli tak, dajcie okejkę, bardzo Was proszę, udostępnijcie to, jeśli uważacie, że ten film jest dobry. Dziękuję też wszystkim moim patronom, którzy wspierają mnie, dzięki którym powstają te filmy. Dziękuję również osobie, która chciała zostać anonimowa, a dzięki której mam e, tego kampera i mogłem tu przyjechać. Kochani, dziękuję Wam też wszystkim dla, za to, że dajecie mi lajki, za to, że udostępniacie i za to, że oglądacie. Ten kanał jest stworzony z Wami, dla Was i dzięki Wam. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.